Już!
Dajesz! O, w mordę.
Hmm.
Zajebiście!
I fikołek! Nie ma.
Standardowa poza. I życie jest piękne!
Klasa!
Mm.
Czy może jeszcze raz?
<laughs> Też się nad tym zastanawiam.
No, szkoda to. E, likwidować i stanowisko.
No nie? Słuchaj, to może taki mały biznesik założymy weekendowy. Chcesz skakać? Stówkę i lecisz.
Ej.
I skaczesz ile chcesz.
Wiesz co? Ja byś wziął, nie wiem, yy, na przykład pierwszy skok, tam osiemdziesiąt, tam pięćdziesiąt, jak będziesz na plusie.
<laughs> Proszę cię, pierwszy skok i jesteś i już masz dość.
Kurczę, no to aż aż żal ten.
No.
Rozumiem.
Jednak przy skale się inaczej zjeżdża.
Bez dwóch zdań.
Ja potem też tak przyspieszałam. <laughs>
Nigdy tego nie róbcie.
Coś jeszcze?
Pokłonę, gratulacje.
<laughs>